Tak? Wysoka Rado, tu mamy informację, że już jest transmitowane, więc ja powtórzę, że wniosek złożony pani wójt odnośnie dofinansowania powiatu złotoryjskiego został podjęty jednogłośnie. E, teraz następny wniosek. E, na wniosek Komisji Oświaty, Kultury, Zdrowia i Opieki Społecznej, Sportu, Porządku i Bezpieczeństwa Publicznego z dnia dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wnoszę o, o zdjęcie z porządku obrad punktu cztery informacji wójta gminy Zagrodno o stanie realizacji zadań oświatowych na rok szkolny dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Bardzo proszę, czy są do tego jakieś zapytania? Jeśli nie ma, ten wniosek również powinniśmy przegłosować. Stwierdzam na sali obrad obecność piętnastu radnych i wniosek Komisji Oświaty, Kultury, Zdrowia, Opieki Społecznej, Sportu, Porządku i Bezpieczeństwa Publicznego poddaję pod głosowanie. Proszę o oddanie głosu. Kto jest za, kto jest przeciw lub kto się wstrzymał. Stwierdzam, że wniosek został podjęty jednogłośnie. I jeszcze jeden mamy punkt. Wnoszę o uzupełnienie w porządku obrad w tytule uchwały w sprawie rocznego programu współpracy gminy Zagrodno z organizacjami pozarządowymi i podmiotami wymienionymi w artykule trzy ustawy trzy z dnia dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące trzeciego roku. Działalność pożytku publicznego zapisana i o wolontariacie, bo w tym nie było tej, tego zapisu wolontariat. Czyli to nic się nie zmieniło, tylko chodzi o ten zapis o wolontariacie również na, na, na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Bardzo proszę. Przegłosujemy ten wniosek. Stwierdzam na sali obrad obecność piętnastu radnych i poddaję wniosek pod głosowanie. Proszę o oddanie głosu. Kto jest za, kto jest przeciw lub kto się wstrzymał.
Stwierdzam, że również wniosek przeszedł.
Czekaj, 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 bo Paweł...
Jest. Stwierdzam również, że wniosek przeszedł jednogłośnie. Dobrze. Czy teraz
Pięć minut przerwy, bo tutaj jest problem.
problem? No dobrze, to pięć minut przerwy, bo jest problem. Problem techniczny.
Offline jesteśmy?